Tym, co wyróżnia debiutancki tomik Antoniny Tosiek, Storytelling, z pewnością jest jego tematyka. Codzienność życia na wsi lub w małym miasteczku. W jej wierszach można znaleźć motywy pomijane nie tylko przez poetów, no bo to jakby powiedzmy takie najbliższe tej twórczości, ale i przez pisarzy tak zwanego nurtu wiejskiego. Są to na przykład opisy świniobicia, wycielenia się krowy i towarzyszących temu ludzkich zachowań, jak to ma miejsce w wierszu Języki. Jest to z pewnością pod tym względem powiew świeżości na naszym poetyckim poletku. Widać w tej poezji wrażliwość na problemy zwykłych ludzi, tych ludzi prowincji. Widać tu jednocześnie świadomość zakłamania wszelkich uogólnień. W wierszu statystykę to sobie wiecie gdzie wsadźcie, jednoznacznie wskazuje, że słupki, wykresy czy wiersze nijak się mają do rzeczywistości prowincji, że wszystkie te uogólnienia jednak zakłamują obraz rzeczywistości. Tosiek nie uznaje tematów tabu. Potrafi pisać o ciąży nastolatki i o społecznych reakcjach, o tym, z jakim przyjęciem spotyka się w swoim otoczeniu. Zwłaszcza na prowincji, gdzie, jak wiemy, no wszyscy się znają, czy w takim miasteczku, czy tym bardziej na wsi. W pewnym sensie jest to poezja kobieca. Poezja kobieca, bo uwrażliwiona na problemy kobiet, bo pokazująca także rzeczywistość z dość szczególnej perspektywy. Przy czym nigdy nie traktowałem pojęcia poezja kobieca jako czegoś wartościującego. Właśnie chodzi mi bardziej o to pokazanie specyfiki podmiotu i tej specyficznej wrażliwości, tego specyficznego postrzegania świata. Można o Tosiek powiedzieć, że potrafi wsłuchiwać się w to, co mówią jej bohaterowie. W zasadzie sięgając po ten tytuł wiersza Języki, widać tu właśnie cały szereg różnych języków. Ona potrafi przytaczać cudze wypowiedzi, potrafi się do nich odwoływać, potrafi też i korzysta z całego repertuaru poetyckiego, prawda? Bo widać u niej również zabiegi intertekstualne, na przykład w wierszu, jednym z początkowych, Ocet szczypiące, pojawia się sformułowanie widziałam, jak zarzyna się zwierzę. No jest to czytelne nawiązanie, powiedzmy, do znanego wiersza Różewicza. Jeśli miałbym podsumować to jakoś krótko, to Antonina Tosiek z pewnością ma coś do powiedzenia i mało tego, wie, w jaki sposób to powiedzieć.